Pociąg Sztunek z Ustki do Przemyśla, od niego zaczynamy. A za chwilkę odjazd pociągu Halny. Po lewej pociąg Halny, a po prawej Comenius międzynarodowy. I bingo, mamy drugiego rarytasa, tym razem z pociągiem Halny EP07 442.
Godziny 15:36.
Także jej dawno nie widziałem. Ależ wygląda pięknie.
Kopalnia,
Do odjazdu zostało jeszcze kilka minut.
Kraków Bronowice, Kraków Bonówka, Kraków Zakliczyn, Kraków Zakłócin, Kraków Warszów, Kraków Prokocim, Kraków Bieżanów.
No, Kraków na bogato, na bogato jest. Planowy odjazd o godzinie 15:33. Skład pięknie się prezentuje właśnie z tą starą lokomotywą.
Przy peronie pierwszym. Prosimy zachować ostrożność.
Siódemka została odpalona. No jeżeli każdy odcinek ma być z rarytasem w Krakowie, to ja zdecydowanie jestem na tak.
Poznań Główny przez stację
Pociąg jest odprawiany i za chwilkę będzie, myślę, super rozruch.
Przy peronie. Prosimy zachować ostrożność.
Pięknie poszła. Czyli w Zakopanem dzisiaj były dwa rarytasy.
Kraków Śląsk, z numer 10, przy peronie piątym.
Niektórym się darzy.
Opole Główne,
A za kilka minut pojedzie pociąg międzynarodowy Comenius do Bohumina oraz Pragi.
13 znajdują się wagony
Tu także mamy starą lokomotywę EU07 324, 4 wagony na haku.
Wagony o numerach 12, 11 znajdują się peron Kraków Łaszyk,
Melduje się Epoka z pociągiem Mehoffer. Punktualnie.
Kraków
Epoka świeżo po naprawie 23 maja tego roku
Bieżanów,
z pociągiem do stacji Zielona Góra Główna.
Warszawa Centralna, Warszawa Wschodnia, Ciechanów.
Jest godzina 15:38.
Przy peronie
O tej porze rusza pociąg Comenius.
Planowy odjazd pociągu o godzinie 16:00.
Otrzymaliśmy pozdrowienia od pana maszynisty. Jest sympatycznie.
A siódemka pięknie poszła.
Przy znajdują się na
Międzynarodowe wagony.
Bagaż może zostać usunąty, zniszczony.
Wjechał Rogatek
Na koszt właściciela. Dla swojego bezpieczeństwa, jeśli pociągu bagaż osobiście Zakopane, powiadomię ochronię dworca, Straż Ochrony Kolei pod numerem telefonu 22 474 00 0 3 znajdują się na początku składu pociągu.
i wjeżdża EN99001 oraz EN64003. No i Rogatek. Świeci piękne słońce, a odprawiony został pociąg Mehoffer.
Wagony o numerach 4, 5, 6. Pociąg Intercity Kazimierz do stacji Bydgoszcz Główna przez stację Zawiercie, Łódź Widzew, Łódź Orlin, Łódź Kaliska, Zgierz z torem 1, przy peronie trzecim. Wagony o numerach 1, 2, 3 znajdują się na
Odjazd pociągu spółki Polregio do stacji Chabówka, klasyczny kibel.
Pociąg do stacji Ostrowiec Świętokrzyski. Za opóźnienie pociągu przepraszamy. Pociąg osobowy Kolei Małopolskiej 27 do stacji Nysa przez stację Kraków Łódź, Kraków Przy peronie pierwszym.
Ryflowane oraz gładkie burty.
Prosimy zachować ostrożność. Granica do stacji Tarnów Główny do stacji Przemyśl Główny.
Przed nami Griffin Rogatek. Troszkę się tutaj okleina oberwała.
Planowany przyjazd o godzinie 16:03. Pociągu przepraszamy.
Lokomotywa promująca zdrowe zachowania na kolei, bezpieczeństwo,
Granica. Przemyśl Główny. Kraków
kolejowe ABC.
Kraków. O godzinie 16:05.
Na semaforze wyjazdowym mamy podany sygnał, który pozwala na opuszczenie stacji. Fajny rower, cienkie opony, pewnie po mieście się fajnie śmiga. A tymczasem rusza PLK Małopolska,
Pociąg osobowy Kolei Małopolskiej SKA1 ze stacji Wieliczka Rynek Kopalni do stacji Kraków Lotnisko przez stację Kraków Łosów, Kraków Bronowice, Kraków Bronówka, Kraków Zachodni, Kraków Wągrzewice jedzie na tor pierwszy przy peronie trzecim.
wagon połówkowy
Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.
i kolejny wagon połówkowy
Planowany odjazd pociągu o godzinie 16:06.
i grupa wagonów klasy drugiej.
245 Wieliczka Rynek Kopalni, Kraków Lotnisko, Kraków Lotnisko, Kraków Zachodni, Kraków Odrzańca,
I grupa wagonów ze stacji Krynica Zdrój.
Pociąg osobowy Kolei Małopolskiej. Wagony o numerach 4, 5, 6 znajdują się w środku składu pociągu.
Autobus RegioJet.
Odrzanica odjedzie z toru pierwszego, przy peronie trzecim.
Przed nami dwa flirty PKP Intercity.
Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.
Kolberg z Olsztyna jedzie odpocząć, a za kilka minut wyruszy pociąg Orłowicz, także właśnie do stacji Olsztyn Główny.
Życzymy Państwu przyjemnej podróży. Passenger train SK1 to Krakow Airport via Kraków Łańcut, Kraków Bronowice, Kraków Bonus.
Wjeżdża Dziobaczysko ze stacji Gdynia Główna. Wraca spalinowa Gama, ciągnie wagony. Melduje się na torze przy peronie pierwszym.
Pociąg do stacji Ostrowiec Świętokrzyski.
Rusza pociąg do stacji Bydgoszcz Główna.
Planowy odjazd o godzinie 16:12. Odjedzie z opóźnieniem około 14 minut. Za opóźnienie pociągu przepraszamy.
Pociąg Kazimierz.
Pociąg K63 do stacji Połęże przez stację.
Jedzie pociąg ze stacji Ostrowiec Świętokrzyski. 13 minut opóźnienia ma pociąg Orłowicz. Dostaliśmy pozdrowienia.
K63 do stacji Połęże przez stację Kraków Jastrów, Kraków Jaworzno, Kraków Nowa Huta, Kraków Goślinki, Kraków Przybasek.
Może po trasie nadrobi. Ale taka czasami właśnie jest sytuacja, że nie można odjechać od razu.
Stój na torze drugim, przy peronie trzecim.
Bezpieczeństwo jest najważniejsze, pamiętajcie.
Planowy odjazd pociągu o godzinie konduktorskiej 6 regionalnych pociągów Kolei 13.
Wjechał kolejny klasyczny kibel ze stacji Zakopane do Krakowa Głównego.
Planowy odjazd pociągu o godzinie 16:31.
Pociąg o nazwie Pięć Stawów.
Ze stacji Termin
A obok nas wjeżdża pociąg. Ktoś tam za blisko stanął.
Jedzie na tor trzeci, przy peronie drugim, wagony 269, 264, 269,
Pociąg relacji Przemyśl Główny, Poznań Główny.
268, 269.
Wjeżdża pociąg Galicja z Berlina do Przemyśla.
Pociąg Osobowo przy peronie czwartym. Proszę zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.
Dzisiaj pociąg jest opóźniony kilkanaście minut.
Życzymy Państwu przyjemnej podróży.
Lokomotywa Husarz.
Pociąg osobowy koleji Małopolskiej SKA1 ze stacji Wieliczka Rynek Kopalni do stacji Kraków Lotnisko przez stację
No ale skład jest zacny.
Kraków Bronowice, Kraków Kraków Zachodni, Kraków Olszanica, Kraków Przy peronie zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.
Dużo wagonów. Do zobaczenia przy odjeździe. Rusza pociąg Galicja.
Życzymy Państwu przyjemnej podróży. Passenger train SJ1 to Krakow Airport via Kraków Ojców, Kraków Bronowice, Kraków Bronówka, Kraków Zachód, Kraków Olszanica. This is the train 1 Informujemy, że w trosce o Państwa bezpieczeństwo, teren dworca pociągów jest monitorowany i kontrolowany przez funkcjonariuszy Policji, Straży Ochrony Kolei i Operatora dworca.
W pociągu frekwencja jest wysoka.
Pociąg z
Wagon restauracyjny.
mający przyjazd o godzinie 16:30 przyjedzie około 33.
Wagon 272 klasy pierwszej na końcu. Rusza pociąg Sztygar do stacji Lublin Główny.
Pociąg osobowy kolei Małopolskiej SKA1 do stacji Wieliczka Rynek Kopalni, do stacji Kraków Lotnisko przez stację Kraków Ojców, Kraków Bronowice, Kraków Kraków Zachodni, Kraków Olszanica.
Pociąg Intercity Wybicki to skład zespolony, który pojedzie do stacji Poznań Główny o 17:15, a ja teraz pójdę nagrać pociąg Cracovia. Zajrzymy jeszcze na przystanek tramwajowy, krakowski szybki tramwaj. Słychać już, jedzie linia numer 5. No, konkret. Jestem przed wejściem na dworzec, godzina 17:11. Idziemy nagrać pociąg Cracovia. EP09043, Warszawska Syrenka, tam jest naklejka na czole tej lokomotywy. Za chwilkę już rusza.
Pociąg A32 do stacji Czechowice Dziedzice przez stację Kraków Łosów, Kraków Muminki, Kraków Muminki Łagiewnik, Krzeszowice, Górowo, Owiejskowo Czwartego, przy peronie czwartym.
Na czele składu wagony z Budapesztu, a dalej wagony z Pragi.
Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Życzymy Państwu przyjemnej podróży. Lotnisko do stacji Wieliczka Rynek Kopalni przez stację Kraków Grzegórzki, Kraków Zawodzie, Kraków Płaszów, Kraków Prokocim, Kraków Bieżanów.
Kolejny klasyczny kibelek. Pociąg Bolek i Lolek.
Jedzie na
Przed nami pociąg papieski, spółka Polregio EN61001.
pociąg osobowy
Wjeżdża opóźniony pociąg TLK Lubomirski z Kołobrzegu do Zakopanego.
do stacji jedzie na przy peronie Pociąg Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. 16 znajdują się przy składu pociągu.
Skład Polregio do Katowic z godziny 17:31.
Wagony numer 17 18 znajdują się na końcu składu pociągu. Planowany odjazd pociągu o godzinie 17:20.
Bardzo wysoka frekwencja. I w oddali pojawił się on, EN71001 Dziadek. A najlepsze jest to, że jedzie obok mnie.
Przez stację
Skład pojedzie jako pociąg Gubałówka do stacji Zakopane.
Kraków, Nowy Targ, Pawłowo, 23. Zostawianie bagażu bez nadzoru.
Pociąg Lubomirski dzisiaj jest opóźniony około 25 minut.
Ze względów bezpieczeństwa każdy taki bagaż może zostać tknięty i zniszczony na koszt właściciela. Dla swojego bezpieczeństwa, jeśli widzisz porzucony bagaż lub jesteś świadkiem podejrzanego zachowania,
EU 160 050.
20 464 00 00.
Na końcu składu wagon numer 18.
Pociąg objęty jest obowiązkową rezerwacją miejsc.
Odpocząć zjeżdża skład Kossak,
Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.
a za około 2 minuty pojedzie Dziadek.
Planowy odjazd pociągu o godzinie 17:52.
No i ponownie super ujęcie do miniaturki.
Informujemy, że w trosce o Państwa bezpieczeństwo teren dworca i peronów jest monitorowany i patrolowany przez funkcjonariuszy Policji, Straży Ochrony Kolei lub Ochrony.
Rarytas EZT spółki Polregio. Piękna trasa do Zakopanego. Ten pan biegnie ile ma sił w nogach. Już jest godzina odjazdu. No ma fuksa, jak sami widzicie. Pani kierownik odprawiła skład. Charakterystyczny dźwięk i kibelek rusza. Przed nami pociąg Express Intercity Tatry z Zakopanego do Warszawy Wschodniej EU 200 007, planowy odjazd za około 2 minuty.
Pociąg kończy bieg.
Ruszają Tatry punktualnie. Sporo osób wysiadło z tego pociągu w Krakowie, ale do Warszawy też mamy całkiem niezłą frekwencję, więc wystąpiła tutaj solidna wymiana pasażerska. Wagonów nie pożałowano, wagon restauracyjny i wagon numer 11 klasy pierwszej na końcu składu. Proszę Państwa, kolejny punktualny skład to pociąg siemiradzki. Mamy okleinę Jan Czochralski, Akademia Bohaterów.
Pociąg Intercity Siemiradzki do stacji Wrocław Główny przez stację Katowice, Zabrze, Gliwice, Opole Główne odjedzie z czwartego przy peronie trzecim.
Pociąg zmierza do stacji Wrocław Główny.
Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.
Mamy wagon restauracyjny, nie, wagon bar.
Życzymy Państwu przyjemnej podróży.
Wagon bar.
Na torze międzyperonowym mamy trzy elektrowozy EP07506 obok nas oraz EP09007. A tam kolejna stara lokomotywa. Mamy SM42506, a ja spotkałem tutaj paru kolegów po fachu, którzy interesują się pociągami, uczą się w kolejówce. I pozdrawiam serdecznie kolegę o niku Mikol z Wadowic. My tu gadu gadu, a tu skład jest ściągany. Co widać, słychać i czuć.
Pociąg
I teraz pytanie, co to za pociąg? Czy to może być na przykład Miechowita?
Kraków Łomża,
Leniwie skład jest ściągany, a obok nas wiedzie co?
Kraków
No, klasyczny kibelek. Także w Krakowie naprawdę, powiem tak, jest ciekawiej, jeżeli chodzi o pociągi, niż w Warszawie. I tu potwierdzenie, to jest pociąg Miechowita.
Kraków Warszawa.
Pociąg Wanda. Do stacji Kęty dalej zastępcza komunikacja. Był SN84, a teraz jedzie Mazik. Powiew nowości. Stacja macierzysta Zagórz SD 85002.